Cześć, jestem Klaudia, witam Was w szybkich odpowiedziach, więc zaczynajmy. Ustaw wzór związku chemicznego o masie cząsteczkowej trzydziestu czterech unitów, zawierającego w cząsteczce trzy atomy, czyli mamy jakieś trzy pierwiastki, w tym dwa atomy tego samego pierwiastka chemicznego o łącznej masie dwa unity. Czyli mamy dwa atomy, które ważą dwa unity, tak? No to musimy sobie dwa unity podzielić na dwa. I jeden atom ma jeden unit, co oznacza, że tym pierwszym jest wodór. A cały ten związek chemiczny waży trzydzieści cztery unity, tak? A to waży dwa unity, czyli robimy trzydzieści cztery unity, odjąć te nasze dwa unity i mamy trzydzieści dwa unity. Teraz zaglądamy do układu okresowego i szukamy jakiegoś pierwiastka, który ma masę trzydziestu dwóch unitów. I odszukujemy i znajdujemy S. Czyli ten związek, który, którego szukamy, to siarczek wodoru, czyli H dwa S. A siarczek wodoru to inaczej kwas siarkowodorowy. Dziękuję Wam ślicznie za uwagę. No i już.